Cześć. Zapraszam Cię na medytację, która pomoże Ci zrelaksować się, rozluźnić Twoje ciało, umysł i emocje. Znajdź przestrzeń, w której czujesz się dobrze. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę oddechu. To jest Twój czas. Oddychaj spokojnie. Zauważ, jak powietrze naturalnie wpływa do Twoich płuc i wypływa z nich. Skoncentruj się na swoim oddechu. Zaobserwuj go. Zauważ, jaki on jest. Weź teraz głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wyobraź sobie, że z każdym wdechem Twoje ciało wypełnia spokój i dobra energia, a z każdym wydechem poczuj, jak pozbywasz się napięcia i negatywnych myśli. Wdech i wydech. Poczuj, jak wypełnia cię spokój i szczęście. Przenieś uwagę na swoje ciało. Zacznij od czubka głowy. Wyobraź sobie, że energia światła przepływa przez Twoje czoło, relaksując je.
Rozluźnia mięśnie wokół oczu, rozluźnia policzki i szczękę. Jeśli czujesz napięcie, pozwól, aby ta ciepła energia światła rozpuściła je. Oddychaj głęboko. Wdech i wydech. Zwróć uwagę na swoje ramiona. Pozwól im opaść. Puść cały ciężar. Teraz przenieś uwagę na klatkę piersiową. Poczuj, jak z każdym wdechem otwierasz się na spokój, a z każdym wydechem wypuszczasz zmęczenie. Energia światła płynie teraz przez Twój brzuch, rozluźniając go. Czujesz, jak wszystkie napięcia po prostu się rozpływają. Poczuj, jak ta energia światła wypełnia biodra, relaksuje uda, rozluźnia kolana, aż do samych stóp. Twoje ciało jest teraz spokojne, zrelaksowane, lekkie. Z każdym wdechem wypełnia cię spokój i miłość. Policzę teraz od jeden do pięciu.
Z każdym numerem poczujesz się jeszcze bardziej rozluźniony, a umysł spokojny i lekki. Gdy doliczę do pięciu, będziesz w stanie głębokiego relaksu. Jeden, dwa. Twój oddech rozluźnia się coraz bardziej. Trzy, cztery. Poczuj spokój. Pięć. Jesteś w stanie głębokiego relaksu. Twoje ciało jest lekkie, umysł spokojny, a ty czujesz się bezpiecznie i błogo. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj, jak bardzo jesteś obecny tu i teraz. Doświadczasz spokoju, harmonii, ukojenia. Twoje serce wypełnia uczucie wdzięczności i radości. W tej chwili wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być. Jeśli w twojej głowie pojawiają się myśli, po prostu zauważ je. Nie walcz z nimi. Nie oceniaj ich. Wyobraź sobie, że te myśli są jak chmury na niebie. Obserwuj je, jak powoli przepływają, a potem znikają gdzieś na horyzoncie.
Teraz skieruj uwagę na swoje serce. Poczuj wdzięczność za ten moment, który właśnie sobie dajesz. Twoje serce raduje się i jest wdzięczne, gdyż teraz w Twoim życiu mają miejsce cuda. Identyfikujesz się mentalnie i emocjonalnie z sukcesem, harmonią, spokojem i obfitością. Wiesz, że w tej chwili jesteś jak magnes przyciągający szczęśliwe zdarzenia. Jesteś doskonałą i cudowną istotą. Przyciągasz do siebie wszystko, czego pragniesz. Poczuj niewyobrażalną ulgę i wielki spokój. Jesteś szczęśliwy, radosny i wolny. Z dnia na dzień coraz obficiej bije z ciebie pogoda ducha, serdeczność i dobra wola. Wysyłasz je do otoczenia i zarażasz nimi innych. Szczęśliwy i radosny nastrój to teraz naturalny stan Twojego ducha. Czujesz się bezpiecznie, ponieważ wiesz, że masz wsparcie wszechświata. Oddychaj spokojnie.
Powoli zacznij wracać do chwili obecnej. Poruszaj delikatnie palcami u rąk i nóg. Weź jeszcze jeden głęboki wdech, tym razem z uśmiechem. Jeżeli jesteś gotowy, otwórz oczy. Czujesz się silny, pełny energii. Ten stan jest Twój. Dziękuję Ci za ten wspaniały czas. Jesteś niesamowity.